Oto Angry Birds, gra, która bije rekordy popularności na platformach takich jak Android oraz przede wszystkim App Store, czyli te wszystkie nielubiane, a koch i, no, kochaj albo rzuć, mm, nie tyle Macintoshe, co iPhony tak właściwie. O! I jest to bardzo prosta wariacja, nie, prosta to złe słowo, jest to wariacja na temat tego, co znamy z P C-ów z gier flashowych, czyli Crash the Castle. Pokażę wam, jak to wygląda w praktyce, mianowicie mamy cele w postaci tych oto zielonych świń i naszą amunicję w postaci tych oto ptaszków. Wystrzeliwujemy je z procy i naszym zadaniem jest utrafić cele. No, może lepiej pokażę prostszy etap. Tak, bo właśnie moim zdaniem o sukcesie tej gry decyduje fakt, zdecydował fakt, bo niczym się nie wyróżnia od, nie wiem, pierwowzoru, że tu są bardzo dobrze wyważone etapy, to znaczy faktycznie stanowią wyzwanie. Na przykład tutaj, to jest oczywiście gra z gatunku zagwozdek e, fizycznych, no może która zagwozdek wymagających użycia komórek mózgu odpowiedzialnych za analizę zjawisk fizycznych, takich jak przyciąganie, tarcie i tym podobne. O! Smak satysfakcji z ubicia świni jest <laughs> tutaj naprawdę bardzo przyjemny. Natomiast główną atrakcją tego newsa jest to, że tę grę można dostać za darmo, bo nie ściskałbym wam, nie wiem, ona oficjalnie kosztuje chyba pięć dol- dolców. Nie jest to źle. Nie, to, to jest całkiem dobrze, bo widzicie, tej zabawy jest cał, cała masa. Mamy już pięć epizodów, na każdy chyba składa się, nie wiem, dwadzieścia jeden etapów na pewno, ale nie jestem pewien, czy te tu przewijando. No tak, całkiem sporo, dwadzieścia jeden razy trzy, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt trzy, no jest tego trochę i tak niektóre etapy są naprawdę wymagające, jak na przykład ten, który wam pokazałem. Widzę, że tutaj trzeba tak utrafić na pewno w ten kamień na górze, żeby jakoś tam łaskawie spadł w dobrą stronę. No a niestety to jest już fail, to widzę. Więc etapy są wymagające, zabawy jest masa. No ale cóż, po co przepłacać, skoro można to dostać za darmo? Mianowicie sposób znalazłem na Polygamii, podał go Paweł Winiarski, więc zwalam na niego wszelkie moralne rozterki, bo to oczywiście kolejne matactwo typu rejestrowanie się na Xbox Live, na Wielką Brytanię i tak dalej. Więc sposób znajdziecie w linku, który dołączam do tego materiału. Będziecie mogli sobie, bo to chyba najlepiej sprawdzić Angry Birds na własną rękę. Mi bardzo się podoba. Oczywiście trochę ginie ten urok faktu, że można grać sobie w taką gierkę w kiblu, czy w, przede wszystkim na przykład w łóżku.
No tak głównie korzystałem z tych aplikacji na, na te telefony. Ale siedzenie w kiblu ani w łazience nie jest warunkiem wymaganym, by się dobrze bawić, więc jeśli tylko czujecie, że to jest fajna produkcja, sprawdźcie koniecznie, link na dole. Na to wszystko, nie będę lał więcej wody, bo cóż o tej grze można rozprawiać. Pozdrawiam was, miłej śro- miłego czwartku, cześć!